Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Minecraft Pocket Edition. Dzisiaj jest ze mną Jasio.
Cześć.
Yy, Będziemy nagrywać teraz serię z Minecrafta. Jasio będzie bardzo często w tej serii.
No.
Kurde, no, bo Jasio będzie bardzo często w tej serii. Yy, tutaj ogólnie nagrywaliśmy już odcinek, ale nam się zepsuł, zepsuło się nagrywanie. I spot- spotkaliśmy wioskę, ale to nic, nagramy jeszcze raz.
Yeah.
Mam nadzieję, że teraz nam się uda. Dobra, no to jedziemy.
Nie ma to jak się kręcić. Magia Jasio tutaj jest.
Już.
Przepraszam, przepraszam was. O. Jak idealnie u, u ten. Ja się kręcę.
Co?
I bo patrz, bo ja skoczyłem, nie? I już myślałem, kurczę, rozwaliłem jedną grządkę i skoczyłem na to, co było... Oj, sorry. Co było już yy, zrobione, nie? Mm. Więc taki farcik. A teraz sać to wszystko. Sać, sać, sać. Sać.
Jaka sadź?
No, że sać te nasionka.
Nie, nie wiem. Tylko kilka pól mamy zepsutych. O kurde, noc.
O, fuck it, bitch!
Oj, płakał.
Biorę troszeczkę.
Mecz, mecz, mecz muszę. Miecz. Dobra, mam miecz. Ja, gdzie ten miecz?
Mm. Więc postanowiliśmy, że nie będziemy od nowa robić światu, bo to było bez sensu.
No. Nie opłaca się.
Dobra, mam trochę pochodni. Gdzie ty jesteś do jasnej?
To ja muszę szybko wykopać dwa koble.
To chodź tutaj już do boku od razu.
Nie, ja tam na polowanie idę.
Ale mam dużo, dużo. Chleb, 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 jedzenie, jedzenie, jedzenie. Aha.
Dobra, chwila, potwory są włączone, wyłączone, teraz włączone. Dobra.
Oj, brzydko, brzydko. Nie wolno tak brzydko. Jedzenie ja muszę.
Jeszcze potwierdzenie, potwierdzenie włączono na hardzie.
Ja muszę po prostu mieć poukładane i-, i-, itemsy.
Chyba zobaczyłem za Ania to. Myślałem, że to zębiak ze zbroją, a to plaża.
O. Lo, gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj, blisko ciebie.
A, aha, dobra, dobra.
Ilu owiec? Aż dwie.
Rżnij! O, ile sadzonek! O, przydadzą się. O, patrz, villager tutaj patrzy, patrzy nad, nad tym, co zrobiliśmy, czyli zepsuliśmy mu pole. Jezu, zaraz będzie tutaj pełno.
Wow, ile owiec.
Już widzę jednego zombiaka.
Ile owiec, ile owiec.
I tam jest drugi.
Kurde, chodź tu, owca.
I oni na ciebie fokusują.
<coughs> Co?
To oni na ciebie ten są nastawieni negatywnie.
Przepraszam.
Chcesz chlebcia?
Ja?
No.
Gdzie ty być?
I tutaj za tobą.
Tak? No bo ja teraz nie mogę się patrzeć. Dobra, jesteś. Uważaj, szkielet! Zabij tego szkieleta!
O, fuck, trzy zombiaki.
Ja się szkieletem zajmę.
Ja nie mam miecza. Fuck.
Pomo- pomóc ci?
Pomóż, ja nie mam miecza.
Zabiją mnie. Już po mnie jest. Dobra, za... już po mnie. Dobra, ja na łapki to ja wygram z każdym. To wygrałem.
Dobra.
Na fapki.
Ja ci pomogłem oczywiście.
Na fapki to ja wygram z każdym.
Dobra, mam nadzieję, że nie zginemy. O kurde.
O, jedzenie, jedzenie, jedzenie.
Czemu do liścia to się wbiło?
Zombiaka mięso jest też dobre. Co niby zatruwa, ale tam daje trochę tego.
O, kopalnia. Dobra. Kiedyś tu pójdziemy.
Ej, masz mnie, uważaj za tobą.
Masz, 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 rzucę ci zaraz.
Dobra.
To chodź do mnie, to ja ci rzucę.
Będziesz, będziesz moim obrońcą.
Chodź szybko, rzucę ci.
No jestem. Będziesz moim obrońcą.
Sorry, że taki innego nie mam.
Dobra, ważne, że miecz.
O, dobra, krowa jest.
Gdzie wy jesteście, skubańcy? Skubańcy.
Przestraszyli się.
No, zobaczy, zobaczyli mojego pięknego skina i odeszli.
Dobra, wracam do wioski.
O, creeper face!
Wracam do wioski, trzeba...
Ja muszę się zająć creeperem. Tańczyć z creeperami, tak. Kto pamięta odcinek, łapka w górę. Ta, tań, tańczący z creeperami. O, dokładnie tak. I znowu lata koło mnie. X P.
O jest, zęba. Kurde.
Oj.
Jeść!
Ja chciałem zombiaka. Sorry, oddam ci. Wezmę twoje, dobra?
Możesz mi oddać.
Bo to było dosyć daleko, okej?
Oj, dobra, kocha kochani, przepraszam. Jasia też powinno zaraz wywalić ze świata. Nie wiem, czemu go jeszcze nie wywaliło. O, dobra.
Nie wiem, czemu go jeszcze nie wywaliło, dobra.
To był taki błąd. Ale dobra, i już wracam do wioski.
Jedziemy, da. Ojeju. Wezmę twoje, oddam ci wszystko, okej?
Pamiętaj. Spoko.
Strzały masz, strzały dla mnie. Strzały dla mnie.
Dla mnie.
Jestem archerem.
Ja, ja je miałem.
No proszę.
Ja je miałem.
Dobra, to ja idę do jakiegoś najbliższego domku, który znajdę. Strze- szkielet, nie strzelaj, bo...
Chodź, chodź do mojego niku. Do tej wieży takiej. Pająk!
Tak, odejdź!
Pajac mnie! Pajac mnie!
Odejdź! Dobra, zabiję, zabiję.
Pajac mnie bije, a ja nie mam nic! Nie mam nic! Co ma ty?
Dwa i pół serduszka. Oni mnie tu zabiją. Zatrzymają mnie na śmierć.
Gdzie, gdzie jesteś?
Ja wiozę.
O, dobra, widzę. Idę, idę do ciebie. Już jestem bardzo blisko.
Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobra. Ja się regen.
Rzucaj mi itmy, rzucaj mi, rzucaj mi te itmy.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
O, jestem znowu. O, jestem tutaj!
Nie widzę cię!
<laughs> Jak nie?
Eee, nie widzę cię.
Już widzisz?
Przepraszam. O, jesteś grzeczny.
No, to dawaj, rzucaj mi.
Co ty miałeś, powiedz mi? Dam ci to,
Bo ja miałem... Czekaj, miałem miecz kamienny.
bo ty bardzo to lubisz.
Miałem miecz kamienny.
A to ja go nie mam. Ja go tu nie mam.
Dawaj mi miecz kamienny.
Nie mam, przysięgam.
Nie, nie, nie podaj.
Czekaj. Masz ten? I patrz, nie mam.
To tam został. To daj mi, nie wiem, jakiś drewniany.
Masz, masz drewniany mój.
Dobra.
Przeżyj, Piotrek. Jestem, je, jestem ten. Liczę na ciebie. Znaczy Snik, przepraszam. Snik!
Jeszcze coś, jeszcze coś.
E, jeszcze coś.
To za mało.
Coś potrzebujesz? Coś potrzebujesz? To było twoje. To było na pewno twoje.
Strzały były moje.
Ojej, no, już dałbyś koledzy. To było twoje. Będę ci teraz zaśmiecał ekwipunek. To wszystko, wszystko, co mi niepotrzebne, to oddaję.
I wełna była moja. Wełna moja była.
Oddaję. To nie mam wełny.
No to ile ty wszystkich itemek tam nie zabrałeś?
Nie wiem, bo to się rozrzuca na wszystkie strony. I teraz czym ja będę się bronić, jak tu szkielet jakiś przyjdzie? Czy coś? Ja tu zamknę się. Mnie zjedzą. Nie, ja się zamykam. Nie, dobra, nie aż tak. Bo ty potem nie wrócisz. Rar. Mam już full H P, mam. Dobra. Wszystko, co nie... O, crafting sobie już od razu postawmy, zróbmy sobie.
Dobra, już za...
Nic. Skrzyneczkę zrobię, pozwolisz.
A masz jakieś skóry, czy nie?
Skóry nie mam. Ale mam pięć tych.
Nie.
Pięć nieprzepalonych stejków. Tak wiem, że to jest...
Chyba beef.
O, fuck.
Co?
Eee...
Carrot! Carrot to...
Zombiak.
Czemu nie ma zombie ze zbrojką? To jest nieuczciwe.
No przydałby się, powiem szczerze.
Z kim ty się bijesz?
Zombiakiem. Tańczący z zombiakami. Ja mam drzwi. Uuu, tańczmy. Jesteś, widzę cię.
A, pająk! Pająk cię troszkę...
Snik siedem siedem zero, walcz, walcz dzielnie. Masz te, masz te rzeczy?
Au! Kto to? Kto to? Pomóż!
Masz ty te rzeczy?
Pomóż! Szkielet na mnie idzie.
Jadę! Nie, poczekaj, ja muszę zejść prawie w dół.
No szybciej!
Mam mało, yy, znaczy nie mam.
Kuźwa, strzela do mnie. Szybciej!
Nie, nie mogę wyjść! Gdzie on jest?
Tam przy mnie!
Szkielet! Oj, creeper za tobą i zombiak i wszystko naraz.
O, tam jest! Przed zombiakiem, przed zombiakiem jest!
Czekaj, bo ja muszę le parkour tutaj. O kurde, na klatę wszystkich wezmę.
Widziałeś mnie?
No widziałem, ale nie mogę cię, nie mogę znaleźć tego niby szkieleta.
Hmm.
Idź mi stąd, idioto. Głupi zombiak.
Ja ci zaraz pokażę. Tylko zabiję tego zombie.
Niemądre są.
Patrz, tam jest ślepoto.
Gdzie? Aha. Ja się im zajmę!
A ja tu...
Zasnika.
Ja mam tylko...
Off!
Ja mam bardzo mało H P.
Knockback by się przydał, powiem szczerze.
Kuźwa.
O! O, z jedno... Chciałem powiedzieć jedno serduszko idzie, no. Gdzie?
Już idę po twoje itmy i ci oddam.
Fuck.
Tylko jak mi się H P zregeneruje.
I nie będziemy ciotami, nie włączymy pistola. Jak mnie wystrzelił w powietrzu? Jak on to zrobił? Pieprzony. Gdzie to było?
Idę po twoje itmy.
Itmy. Idę po twoje itmy. Gdzie to A jest? Znowu mam tego pierdolonego baga. O, dziękuję.
Ale spokojnie, Jaś.
No to zawsze mam tak na multi. Rar. No, kurczak, chodź tu. Zabiję cię. Zabiję kurczaka. Chodź, kurczak! Nie chcę małego kurczaka, chcę dużego.
A dobra, dzień się robi. Uff.
Mam duże, mam kurczaka.
Uważaj, zombie za tobą.
Wiem i creeper, i wszystko naraz. Dziękuję, pozamiatane, le parkour.
Czemu za tobą szaleje, jak ja go biję? Czemu ja go mięsem biję?
Bo jesteś mięsny chłopczyk.
Ile krów trzeba je wszystkie pozabijać, to tak nie może być.
Zrobić to trzeba. Idź mi zombiak stąd. Idź mi wy... wypinkalaj. Po prostu mi wypinkalaj to. Na fabkę, fabką będę ci bił zombiak. Idź, spinkalaj mi stąd. Wziąłeś moje rzeczy?
Tak.
A ja już nie mam sprinta, muszę zjeść surowego kurczaka. Dobra. U, zombiak z łopatą, chodź, zjem cię, zjem cię na obiad.
Gdzie?
I nie mogę wyjść z wody, fuck back.
A gdzie ty jesteś?
Mam cztery procent baterii.
Aha.
Zajebiście.
No to zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Przepraszamy, że taki krótki. Ej, gdzie... Y, ogólnie pokaż mi, gdzie ty byłeś. Pokaż mi, gdzie ty byłeś.
Dobra, zostawiam. Trudno, najwyżej mnie zabiją.
Szybko, pójdź mi tam.
Ej, a, bo to tutaj masz.
A ciebie już zabili, ale okej. Pędzisz, pędzisz, piórko, pędzisz szybciej, pędź i piórowę.
Nie. Aha. Dobra. Au. Czekaj, gdzie... Aha, super, telefon mi się wyłączył, dziękuję. A to tam było.
Dobra.
I sprinta nie masz.
To szybko, to już daj, to wiem gdzie.
Dobra, to ja muszę kończyć, znaczy ja, ale Piotrek to jeszcze...
A ten zombie z japatką to żyje już?
Yy, prawdopodobnie już nie żyje. Tam gdzieś to było. No, wyłączył.
Dobra. No to przepraszam za te drobne usterki, ale już odcinek krótki. Przepraszamy. No więc dziękuję za odcinek.
No.
Pożegnaj się.
Yy, cześć, witam.
No.
Yy, fu, Boże, papa.
Subskrybujcie, lajkujcie.
Yy, macie, bo inaczej odwiedzę was w nocy.
No. Cześć.